Siemano, mamy wtorek. Pokażę wam, co udało się zrobić przy opryskiwaczu. Zaraz to, ale to po kolei, zaraz będę wam opowiadał. Wymieniliśmy pompę z tamtego, co kupiliśmy wcześniej. Niestety filtr jest uszkodzony jeden i drugi. Po drugi przy odkręcaniu też popękał ze starości. Adrian przywiezie nowy już niedługo. Tutaj musieliśmy zrobić taką, taką prowizorkę. Ale to nam w niczym nie przeszkadza. Ten opryskiwacz jest tylko na, na ten sezon. Będziemy budować na pewno pod ziemniaki coś nowego później. I na razie to tak będzie. Aby ten sezon przepryskało, a zimą sobie zrobimy coś fajnego. Eee, zrobimy opryskiwacz, który prawdopodobnie trafi do naszej marki później. Ale to zobaczymy, jak, jak to wyjdzie wszystko. Eee, I tak. Hmm, przyszła paczka od Zetora. Może zaraz rozpakujemy. Tylko ja pierwszy mam jeszcze wyjazd do Radzynia. I jak wrócę z Radzynia, to rozpakujemy tą paczkę, zobaczymy, co tam jest. Adrian pojedzie wtedy pryskać, bo musimy jeszcze dzisiaj popryskać. I bierzemy się, będziemy diagnozować Forda. Tego, co oglądaliśmy. Znajomy ten, to nie znajomy w sumie, znajomy znajomego. Kupił tego Forda. Co jeździliśmy go sprawdzać, co tam w nim piszczy. Mam całą listę, ale to wam opowiem później przy Fordzie. Dobra, ja pędzę na razie, a jak wrócę, to będziemy dalej działać. Właśnie wróciliśmy. Jest nowy filtr. Węże nowe zakładamy. Jeszcze dołożymy trzecią sekcję.
Stanie? No pewnie trzy ostatnie zawodach, nie?
Biorę się, pozmieniam końcówki i węże. I dokładamy trzecią końcówkę.
Wrócił z nagród otrzymasz dwie.
Wywiadu, że mówiłeś, że biłeś się tam z dużym Soroką.
Zaproszenie szlachty, prosimy tego szota, bo mamy to przygotowane, także pokażmy to widzom.
Widzieliście na Soroko, jak szybko było skończone, więc Józef, dawaj do pół dystansu i, i, i będzie tak jak z Soroko, nie? Tak, podtrzymuję te słowa.
Znaczy tak, dobrze, niech on wchodzi, kurde, tak, bo jak miałby wejść, kurde, że ty, to może to być różnie, no to po
Jeżeli, jeżeli, jeżeli dojdzie do pół dystansu, to albo on, albo ja będzie po, będzie po zawodach. To jest pewne, nie?
Tak jest.
Każda twoja walka.
Ale w sumie nie wiem, czy będzie po zawodach, no bo z tego co widziałem, to, to Wewiór to tam się po każdej bombie sadzał, nie?
Co ty mówisz?
Tak? Nie, czy, czy ten, tam jest...
Ja z Tadim się biłem i miałem
Ale z Zedurem jak się biłeś, to nie było tak, że on tam się tam trafiał i spadałeś, nie?
Gdzie? Jak ja go jak ja go, on tam przegrałem przecież, kurde, i to było tak, że ja go
Tak?
Dwa razy.
napierdolałem i on tam zatańczył na nogach, a mnie tam skubnął lekko, bo wiesz, ja na tych swoich kurde, tam stałem, kurwa, i wiesz, i wiatr mnie zdmuchnął, nie?
A, to może widziałem to ty. Ale myślę, że twoja walka będzie po prostu też.
Jose jak zawsze do przegranej też ma swoją historię.
Ale w czym?
Kurwa, nie umiem się pogodzić z tym, że przegraję.
Inaczej, inaczej nie ma chyba sensu, zobacz.
Ja już nie umiem.
Jesteś strikerem.
Tak, słuchaj.
Dostałem bułę, to dostałem, trudno.
Właśnie,
Skupmy się na walce, a te, ale teraz... Ale teraz skupmy się na telefonie, bo mamy widza na linii.
Do pieca wyrzuć. To tu pod piec.
Halo, halo? Cześć, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie?
Radek z Krakowa i mam pytanko pierwsze. Jak twoim zdaniem środowisko, w którym się obracacie, reaguje na aktualny wizerunek Denisa i Sandry, bo chyba nie każdy kupuje tę ich instagramową bajkę.
Ale to nie pytanie do mnie, stary, nie? Ja ci nie będę udzielał takich odpowiedzi na, na, na wizji. Proszę.
Kurwa, ja to zaraz zobaczę.
Rozumiem, rozumiem. To w takim razie...
Denisa, Denisa będziemy mieć za jakieś dwadzieścia minut, tak więc...
Możesz do Denisa i się Denisa pyta, jeżeli ci odpowie, to ci odpowie, a tak to ja nie widzę, nie widzę, wiesz, nie widzę sensu, żeby ci...
Nie, to pytanie, to pytanie było do Bartka Szachty, do Bartka Szachty pytanie było.
No to odpowiadam ci przecież, nie? Nie widzę, nie widzę powodu, żeby ci mówić, jak to wygląda, po co?
Kurwa, chyba krzywo.
Nie ma w ogóle, wiesz.
Nie no, wydaje mi się, że fajnie jest się odnieść do środowiska, w którym się obracasz.
Ale jak ja mam się odnosić do środowiska, w którym się obracam?
No, skomentować, co sądzisz o tej sytuacji.
Możemy to przechylić trochę w tamtą stronę?
Ale to ja ci powiedziałem, jeżeli, jeżeli mnie śledzisz, albo
Przytrzymałbyś mi minutę?
No, zaraz, czekaj.
nie mnie śledzisz, to ja ci powiedziałem, że ja nie będę się wypowiadał na te tematy publicznie.
Okej, rozumiem, dziękuję w takim razie. Czy nie wiem, czy do kolejnego mogę przejść?
No to albo ja przytrzymam, a ty złapiesz.
Możesz, śmiało.
Była.
Super. Czy nie przeszkadza ci, że Denis kreuje swoją dziewczynę tak, że dla wielu wygląda po prostu jak lansowanie własnej prostytutki?
A nie lepiej. Oto puść.
Co?
Puść.
Nie mam zdania na temat.
Nie lepiej tak?
No to jak ja teraz widziałem tak.
Rozumiem, dziękuję. I ostatnie pytanko, czy serio nie
Za krótko było.
Co?
uważasz,
Za krótko
Chcesz do mnie, k***a?
że człowiek, który udaje
uciąłeś.
Czemu za krótko uciąłem?
rapera, a z treningiem nie ma nic wspólnego, to już raczej mem niż realny zawodnik?
Nie, no tak jak przykładałem, no będzie dobrze.
Je- jeszcze raz.
Jeszcze raz proszę o powtórzenie, bo ten, bo trochę zawiesiło.
Będzie mocno zagięty, mi się wydaje.
Pewnie. Chciałem się zapytać, czy, czy nie uważasz, że Joseph, który udaje rapera, a z treningiem nie ma nic wspólnego, to już
Tamten tak był i dobrze był. Kurwa, co to jest?
Ty udajesz, udajesz to ty, chyba, że coś tam rozkminiasz, a rozkminiasz, to jest po pierwsze, a po drugie, hajs mi się zgadza, więc o czym my tu gadamy?
raczej mem niż... No to super, o to, o to chodzi, ale czy nie uważasz, że jesteś już po prostu memem?
Jesteś memem?
Wiesz, nazywaj to jak chcesz, grunt, żeby się hajs zgadzał, ja jakoś nie mam nic sobie do zarzucenia.
Tak.
Rozumiem, rozumiem. Bardzo dziękuję w takim razie.
Na mnie się kurwa hajs zgadzać, a reszta to jest
Dziękujemy raz Radek, pozdrawiam.
Cześć.
nic.
Eee, Joseph, w sumie można jakby interpretować twoje słowa, że
Opalarkę mamy tu?
Nie, tam podniesione.
hajs to dla ciebie wszystko.
Nie wszystko, czy widziałeś, że k***a dupę pokazał za hajs?
Pytanie, jaki hajs? <laughs> No ale, ale na przykład y, schodząc na taki temat, no to za milion euro nie ściągnąłbyś spodni?
Mikrofonu.
Ja.
Ja pierdolę.
Ale, ale, zo- ale zobacz, ale, ale zobacz, zobacz jaki to jest dylemat.
Zacznijmy od tego, że... Zacznijmy od tego...
On się k***a zastanawiał.
Ale zobacz jaki to jest dylemat.
On się nad tym
Tak.
Za milion?
To już wiadomo w sumie, nie?
No, zagadałbym z szachtą, wiesz co chodzi, może by to tak
Chyba trzeba by było ściągnąć euro.
Mógł mogli zrobić.
No.
Ale zacznijmy, zacznijmy od tego, że Soroką masz gwarancyjnie.
Za milion euro chyba trzeba by było te spodnie ściągnąć.
Znaczy nie, ja nie, ale, ale, ale gdybym tak się siadał, to...
To podniesione? Tak jest podniesione?
Nie, ja tylko mówię, ja tylko mówię, czy...
Pytanie ogólne.
Dokładnie. A ty za milion euro byś wyszedł?
Nie?
Czyli zakładasz tak.
Jeszcze najlepiej jak coś takiego wiesz, anonima. Ciekawe co pisze. No.
A za milion? A za mil... A za miliard euro?
Nie ma szans.
Okej.
Ale to wiesz, to w ogóle gadamy o jakichś
O ty kurwo.
Tak.
k***a, wiesz, nie, nie, nie niestworzonych rzeczach.
Są to, są to, są to rozkminki.
No, słuchaj, był wczoraj milion, k***a, i wtedy, i, i wtedy, i wtedy będziesz wiedział, jaka reakcja, a nie ta k***a gada, że, że, że tyle, tyle.
<laughs> Rozkminki face to face. <laughs> Reakcja widzów na pewno jest na wynik walki waszej, ponieważ zapytaliśmy widzów, kto wygra walkę. Józef Bratan czterdzieści osiem procent, Bartek Szachta pięćdziesiąt dwa procent, czyli bardzo równo idziecie, jeżeli chodzi o reakcję widza.
Równo.
I też mi się wydaje, że to będzie, to będzie, to będzie mocna, wyrównana walka. Na pewno, na pewno, znaczy może nie na pewno, ale myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach skończy się to albo knockdownem, yy, albo szarżami i koniec walki, albo
Mamy tyle tych opasek? Co? Mamy tyle tych opasek?
bo wątpię, że, wątpię, że, że to będzie jakieś
No ale to jest.
Trzymaj.
jeden minut, bo wiemy, jak się, wiemy jak, jaki dziki jest Albert, ten Józef w walkach, więc no nie, no, no nie ma,
I tego węża możesz trzymać.
Kalkulatora tak będzie, kalkulatora tak nie będzie.
muszę, będę musiał po prostu go ustrzelić w którejś rundzie, nie?
No nie no, twoje wszystkie walki ogólnie, poprosimy też zdjęcie, rekord Szachty, żeby też pokazać to widzom. Wszystkie twoje walki zakończyły się w pierwszej rundzie.
A jak wchodzę za, za każdym razem do walki, to chcę trzy rundy walczyć.
No nie pykło, nie?
Nie tylko, albo wygrywam, albo przegrywam.
Z Oskarem na przykład taki przykład dwadzieścia cztery sekundy, z Soroko trzydzieści sekund.
Dobra, ale co ty od razu, ale mów wygrane, przegrane. To dwadzieścia cztery sekundy, z Oskarem przegrałem trzydzieści, jakie trzydzieści, Soroko ile?
Ale poczekaj, ale to...
dziesięć sekund może, jakie trzydzieści?
Soroko trzydzieści. trzydzieści.
Skąd ty to wziąłeś?
Nie no, długo się bił, długo się bił z Soroką.
Tapologii. No, no.
Przyszła nowa zabawka na warsztat. Zaraz zobaczymy, co to. Czy to coś warte w ogóle. No rozpakowuj, zobaczymy. A naładowane to w ogóle?
Niby.
sto procent nawet. To niby latarkę nawet chyba ma.
Coś tam ma. Jak ją uruchomić, to kto to wie.
No, tego to ja nie wiem. Dopiero przyszło.
Dobra, idziemy sprawdzić.
No dawaj, podłączaj, zobaczymy. Już? O kurwa!
Bardzo dobre.
Passata jedziemy do
No to idziemy. Wózek odpaliło bez problemu. Idziemy, zobaczymy jeszcze Passata. Stoi już ile? Z tydzień? Więcej. Też na pewno nie odpali. Kurwa, drzewo wrasta mnie w ten, w maszynę. Czekaj, bo... Czekaj, zobaczymy, bo jakieś kurwa te się palą. Nie, no nie ma nic. Rozładowany. Zaraz podłączę powerbanka, zobaczymy. Prądu nie ma nic. No. Weź go podłącz na chwilę. Ja go na gazie przytrzymam. No. Bardzo dobry powerbank. Za małe pieniądze. Jakby ktoś chciał, to możemy zamówić. Jak widzicie, rozładowany do zera. No dawaj, podłączaj, zobaczymy. Już? O kurwa. Bardzo dobre.
Passata jedziemy do
No to mamy uruchomionego. Jeszcze podokręcamy tam śruby przy rozdzielaczu, bo gdzieś woda troszeczkę popuszcza. I będziemy namieszamy pewnie. I Adrian pojedzie zaraz pryskać. I otworzymy jeszcze paczkę, żeby dograć do filmu. Dzisiaj przyszła jeszcze jedna. Myślałem, że wczoraj to w jednej paczce wszystko przyjdzie, a dzisiaj jeszcze jakaś jedna przyszła. Jeszcze nie zaglądałem. To razem otworzymy. No i kupiliśmy powerbanka, jak widzieliście wcześniej. Niedrogi, a chyba będzie się sprawdzał. Gotowy mamy już opryskiwacz, jedziemy w ziemniaki. Idziemy zaczynać pryskać.
I pryskamy. Pokażę wam powerbanka. Ładujemy go akurat. Bardzo fajny. Główna zaleta to jego cena. Ponad sto złotych. I to jest dwa tysiące chyba. Prąd rozruchowy dwa tysiące, a pojemność nie wiem nawet. Jakaś tam jest. Wózek i Passata odpaliliśmy, także bez problemu. A teraz otworzymy paczki. Zobaczymy, jak te części do Zetora wyglądają. Czy to też jakiejś produkcji chińskiej, czy niby to miało być z Czech. To zobaczymy za chwilę. Tu mamy obudowę. Pudełko oryginalne Zetora. Obudowa też ładnie, ładnie wykonana. Raczej to jest oryginał. Dobra, rozpakuję jeszcze drugie. Tak to wygląda. Nie będę tego rozpakowywał. Wszystko jest zetorowskie. Wszystko w oryginale. Także już pewnie będziemy niedługo składać. Nie wiem, czy w tym tygodniu się wyrobimy. Być może. Chociaż Ford jest ważniejszy, ale jak będziemy czekać na części, to najwyżej tego będziemy składać w międzyczasie. No ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo jutro wyjazd. A jeszcze jutro chcielibyśmy tego Forda rozebrać. No zobaczymy. Dobra. Lecimy na drugie pole. Wykopiemy ziemniaki, zobaczymy, co tam jest trochę. Adrian jedzie pryskać. I co? I tyle na razie. No i dobra, jedziemy. Adrian przed nami. Zobaczymy co i jak. Wykopiemy ziemniaka, zobaczymy, jest pod krzakiem. A pryskamy dzisiaj stonkę i odżywki. Dobra, zobaczymy się na polu. To jesteśmy na drugim polu. No tutaj zdecydowanie dużo lepiej te ziemniaki wyglądają jak tam. Tak to wygląda.
Zaraz przyjedzie, to ukopujemy. Zobaczymy, co jest pod krzakiem w ogóle. Musimy lance unieść, bo tutaj tutaj zahacza o kwiatki, a szkoda obijać. Jednak nie podnieśliśmy, bo nie wzięliśmy klucza. Trudno, już pojedzie tak jak jest. No powyżej pasa są. Na jutro podniesie. Nie no, ta, troszeczkę, gdzie niegdzie tylko czyrka. To nie jest źle. Dobra, idę po szpadel, ukopiemy, zobaczymy. Tu gdzie w ścieżce połamał, to coś ukopiemy, zobaczymy co tam jest. Tyle spod krzaka wykopałem. Jeszcze nie wszystkie są wykształcone, bo jeszcze widzę gdzie niegdzie wypustki ma. I to jeszcze nawet dużo tych wypustków. A tutaj zaraz policzę, ile oberwałem. Oberwałem trzydzieści sztuk. To był taki podwójny krzaczek o, z jednego ziemniaka. O, tak on wyglądał. I tyle było ziemniaka. A, tam jeszcze leżą dwa. To trzydzieści dwa. Idę jeszcze wykopię na te, co nie kwitną. Zobaczymy tam, co tam jest na tych mniejszych. Te to były, zaraz wam pokażę, z jakich sadzone, bo jeszcze jest. To było z takich sadzone, dużych. A tamte były z kalibru trzydzieści pięć. Idziemy, zobaczymy. W tych późniejszych jeszcze praktycznie nie ma nic. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich maluteńkich dopiero wypuszczonych. Także jeszcze, jeszcze czekamy. Krzaczek też malutki, co to jest dwadzieścia pięć może centymetrów. One jeszcze sobie rosną. Jeszcze mają czas, dopiero będą zaczynać kwitnąć. Ale tamte potężnie się zapowiada. Zobaczymy na koniec sezonu, czy też będzie. Ziemniaki mamy pierwszy raz, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Kończymy na dzisiaj. Ja jadę na działkę sobie dalej działać z kostką. Adrian skończy to pryskać i też na dzisiaj już kończy. Także do jutra. Jutro zobaczymy, co tam będziemy działać, ale prawdopodobnie jedziemy Fenda składać. A, ja rano mam, prawda, jeszcze wyjazd do Parczewa. To także pewnie koło dziewiątej coś tam zaczniemy nagrywać. Ja zaraz montuję film, wrzucam, żeby był dzisiaj wcześniej jak wczoraj. I dobra, do jutra.